Siemaneczko, widzowie, dzisiaj, uwaga, uwaga, gramy w Robloxa. Uwaga, <laughs> ukraść brainrot, dobra. Ogólnie tak się prezentuje moja baza, bo ja grałem, nie nagrywałem ze Steal a Brainrot, tylko sobie po prostu tak grałem, wiecie, dla fanu. Ty, ja na górze mam brainroty, tutaj. Moje perełki się schowały, bo ja je przeniosłem. I dobra. Ja ogólnie kurde. Ja ogólnie chciałbym omówić ten z wami temat. Jak coś, to na razie nie będzie żadnych odcinków, wiecie, z Minecrafta. <gasps> Frigo Camelo. Kurde. No to trzeba zmienić serwer. Zmieniamy serwer. Chciałbym pomówić z wami pewną kwestię taką. Ogólnie to nie będzie na razie żadnych poradników do cheatów, bo ja zbieram na takiego legalnego, oryginalnego, płatnego Minecrafta. Nie żadne kraki, wiecie, wirusy, trojany i tym podobne. Tylko po prostu. Dzisiaj nagrywamy porady, jak trollować graczy, nie? I to nie są boty przeze mnie ustawione. O kurde, ktoś mi ukradnie leru, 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 le. Gdzie to jest? Moja baza. Cyk. Tutaj baza blokady. Cyk. A ty czego tutaj szukasz? Giń. Dobra. Więc ogólnie ja sobie trochę poczekam, nie wiem, do komunii i wtedy właśnie, wiecie. Dopiero tam kupię sobie tego Minecrafta. Więc teraz będą jakieś odcinki z tego, z Fortnite'a, z Robloxa, wiecie, nie? Co tu jeszcze mam za gry na pulpicie? No może w sumie też jeszcze Poppy Playtime, ale za bardzo nie ogarniam, więc możecie się trochę irytować, ponieważ nie wiem, nawet nie zapamiętałem, bo moja siostra gra w Poppy Playtime jedynka, bo darmowa. O ty. No i ten, nie? Ty. Lioneli Cactuseli, ty, dobra. O, tutaj coś daje drop, coś daje drop.
I ogólnie to nie wiem czasem, czy tutaj nasz Sami nie ma dzisiaj eventu. Chyba nie ma. On miał chyba mieć 30 i uwaga. Słuchajcie, part drugi tego Admin Abuse'a będzie. Boże, jak ja się jaram. Teraz gram w kurde Steal a Brainrot, a później będę w Grow a Garden, bo w Grow a Garden są najlepsze takie eventy, nie? Po prostu jest ten klimat, jest po prostu ten klimat. Już wiesz, że taki, jeśli chodzi ci o prawdziwy taki admin abuse, to zawsze u tego, no, u Jandela masz. U Samiego to jeszcze, ale jego admin abuse to po pierwsze, na żadnego brainrota mnie wtedy nie stać, bo brainroty w jego admin abusie są mocne, ale drogie. No, proszę, proszę, dojdź, dojdź do mojej bazy, dojdź do mojej bazy, dojdź do mojej bazy, no co za debil. Za chwilę ci tak walnę. No nie, meduzę użył, meduzę użył, meduzę użył. Dobra, pyk, ja na niewidce tutaj. Pyk. Pyk, tutaj odkupujemy. Szybko, tutaj ten. Kurde, ktoś mi kradnie bombardillo, krokodillo. Elo. Dobra, już se weź. Boże. No dobra, już se weź to bombardillo, krokodillo. Dobrze, że mi ten typ Frigo Camelu nie ukradł, bo bym się po prostu nie wiem. Ogólnie w ogóle zignorujcie to, jak ja jestem biedny Steal a Brainrot, bo ja za dużo nie gram w tego Steal a Brainrot właśnie. I od dzisiaj chyba zaczynam sobie daily. Za 6 minut w ogóle jest mityczny. No i słuchajcie, to co chcę wam pokazać, to taktyka, po prostu. Dobra, ten ma we Fusing Machine, ale coś czuję, że on tutaj będzie mieć tego. Ajajaj, nie ma. Weź, szybko, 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 tego, i. Ajajaj.
Ja wiem, że to będzie dla was trochę nudne. Słuchajcie, możecie też ze mną zagrać. Wystarczy, że dodacie mnie do znajomych. Czekajcie, ja wam tutaj podam nazwę, to na chwilę wyjdę ze Steal a Brainrot. To na OBS-ie muszę dodać tego, tekst. Jak się dodaje tekst, jak się dodaje tekst, bo tutaj było. O, tekst. Dobra. Ty, czekajcie, bo ja wybierz czcionkę. Amiri Queen. Ink Free. Kurde, nie gadaj, że tu żadnej fajnej nie ma tutaj. Dobra, no to niech będzie ten Alef, dobra. A, kolor, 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 no. To nie wiem, czarny. Nie, czarny głupio wygląda. No po prostu, o. O, tak. I macie teraz tutaj tekst, nie? Ja wam na mój pulpit wskażę. Proszę, macie. Ja tutaj już sobie usunę ten tekst. Dobra. Więc wbijamy dalej. I tutaj już ty już nie ma bubblegum. I słuchajcie, i patrzcie to. Skoro zmieniliśmy serwer, ktoś musi mieć mocne brainroty. Pipi Potato i tutaj jest leru, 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 le. A ten jest AFK. Oho, chyba się odwrócił. Chyba się odwrócił, słuchajcie, widzowie. Na górze jakie on ma perełki, o Bożeż. Musimy do niego, kurde, podbić. Musimy go tu trochę tutaj podbić, bo kurde, on ma takie... Nie tak szybko, ziomuś. Ty, gdzie? Ej, ej, jak stole your leru, leru, leru. Ktoś ma mini awatar, ktoś ma mini awatar. Dobra, i szybko. I powracamy do gry. Ktoś ma tutaj mini awatar. I chciał mi ukraść leru, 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 le. Ty. Weźcie się, nie bijcie tam. Dobra.
Dobra. I ogólnie co do edytowania moich filmów, to kurde, CapCut, to nie mam chyba przestrzeni, nie mam tego miejsca jakby do edytowania. Tylko właśnie nie wiem, bo coś mi się ostatnio pokazało. No te 6 minut coś nie mija na tego mityka. Okej, dobra. Kurde, zablokował już tą bazę. Weź coś fajnego. Dawaj coś fajnego, dawaj coś fajnego. No on ma bombombini guzini. Przecież ile on ma? Z ile on ma? Nie. Nawet mi nie próbujcie tutaj ukraść, nie? Dobra. Za 60 sekund. A to sobie troszkę poczekamy. Serio? Ty! O kurde! DW2, pozdrawiam cię serdecznie! DW, you are in video. DW, you are in a video. Dawaj, dawaj. Ty, ona ucieka, łapać ją. Jeśli nie wiecie, to co to Dewe, bo nie wiecie, bo ja nigdy nie poruszałem o niej żadnego tematu, nie? Oho, dobra. Mamy tutaj. I słuchajcie, wiem dlaczego. Bo słuchajcie, kiedyś, chyba, nie wiem, 2 lata temu, nie, 3 lata, 3 lata temu, chyba w 2022, jeśli dobrze liczę, to ja ją poznałem, ona nie jest jakąś moją dziewczyną przez internet czy coś, czy jakąś egil, tylko po prostu ja ją po prostu poznałem w takim Pet Simulator Z, jak wtedy jeszcze Pet Simulator X, pamiętam, było popularne. Ja teraz miło wspominam te czasy 2022, 2021, 2023, jakby czas od 2023 roku jakoś szybciej płynie. Ja mam takie wrażenie. Ja nie wiem, czy ja mam rację, napiszcie widzowie w komentarzu, czy ja mam rację, że jakoś od 2023 jakoś ten czas coś szybciej się tak porusza.
No i co ja jeszcze mam w ogóle wam tutaj opowiedzieć, no. Dobrze mi się żyje. Wszystko jest zarąbiście. No i co, no i to by była chyba. A szef Krabarabo to ty se możesz wziąć. Dobra. Szybko go pałuję. Wychodzę z serwera. No i <laughs> widzowie, to był mój jeden z nudniejszych filmików. Więc ja będę kończyć. Jutro się widzimy. Pamiętajcie, robię daily. Robię tutaj daily. Pamiętajcie, daily zawsze o 14. Dobra, więc to by było jakby na tyle. Dobra, pa.